Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Patrykos. W tym odcinku pokażę wam, jak szybko zarobić punkty na graoskiny kropka p l, nie wydając ani złotówki. Zapraszam do oglądania.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Więc dobra, na początku pokażę wam metody zdobywania ammo, za które będziecie mogli zdobywać punkty.
Smoke weed every day.
Korzystając z reflinków otrzymujesz pięć amunicji na start.
Smoke weed every day.
Jeżeli polubisz fanpage Graoskiny, to co jakiś czas możesz zdobyć darmowe kody podarunkowe.
Smoke weed every day.
Dodatkowe ammo możesz zdobyć w trakcie gry.
Smoke weed every day.
Jeżeli posiadasz poniżej trzech amunicji na swoim koncie, to północy dostaniesz jedną darmową amunicję do gry. Dobra, jak mamy już omówione sposoby otrzymywania ammo za darmo, to możemy przejść teraz do szybkiego zdobywania punktów. Przedstawię wam teraz trzy porady, które pomogą wam dojść do top trzydzieści najlepszych graczy.
Smoke weed every day.
W czasie trwania pytań staraj się dobrze podpowiadać swojemu przeciwnikowi, by stworzyć w nim zaufanie do ciebie. Dzięki temu w kolejnym etapie gry będziesz miał nad nim przewagę psychiczną.
Smoke weed every day.
Jeżeli masz dosyć dużą ilość coinsów na swoim koncie, to staraj się proponować duże ilości Gaben coinsów przeciwnikowi za item, którego nie chcesz, ponieważ jeżeli przeciwna osoba to usłyszy, to raczej nie będzie chciała się wymieniać za tą skrzynkę i będziecie mogli wtedy spokojnie przejść do tej skrzynki, która was interesuje.
Smoke weed every day.
Jeżeli przeciwnik ma jakiś dobry item, to staraj się wmówić mu, że w innej skrzynce posiada Gabena, by w czasie targowania się móc powalczyć o skrzynkę lepszą dla ciebie. Przedstawiłem wam porady, które często stosuję w swojej grze i często dzięki nim zarabiam dużo pieniędzy. Znajduję się cały czas w top trzy rankingu, więc mam pojęcie na ten temat. Pamiętajcie, nie każdy się na to nabiera. Ziomeczki, na koniec chciałbym was poprosić o zostawienie subskrypcji oraz lajka. Jeżeli chcecie, abym zmienił coś w swoich odcinkach, napiszcie to w komentarzu, a ja na pewno odpowiem na wszystkie z nich. Szukam też nowego grafika, który zrobiłby dla mnie intro oraz banner. Chętnych zapraszam na P W, na pewno się dogadamy. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dobijemy pięćdziesiąt lajków. A ja już zmykam. Trzymajcie się. Elo!
Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. Jutro znowu dzwonisz.